Idziemy na spacer, tak? Tutaj był Bar Astoria, ale zoo sprzedało PSS z Połem nasze, to co Zodiak ma. I teraz na razie stoi to puste. No tutaj, prawda, jest. Niepotrzebnie, ja pewnie ten stojak wziąłem, się okaże jednak. Zaraz. Ludzie chodzą i tak dalej. Dzisiaj się dużo dzieje, bo po lewej stronie jest rocznica Bitwy Białostockiej w 1919 roku.
Całą obszarze wolnej Rzeczpospolitej mówiono o wolny kraj prosiły cię Panie. Nie we wszystkich częściach Rzeczpospolitej.
A po drugiej stronie są zawody strongmanów.
Oto przebiegała stronę Armii Niemieckiej na wschodzie.
Tu jest sprzęt wojskowy różny przy pomniku Piłsudskiego.
Bo przez Białystok na cały przez rok 1918 i później oddziały Armii Niemieckiej do Rzeszy, do Republiki Weimarskiej, Mauthausen, po prostu do domu.
Wczoraj byliśmy z kolei. O. Tutaj inscenizacja pewnie z punktu sanitarnego.
To z rejonu Białegostoku ruszała w kwietniu 1900
Ostrożnie, bo będą ranni.
wielka ofensywa do miasta, które było najbliższe marszałkowi. Bo rodem z Lwowa, wywodząc się, o jednym mieście zawsze mówił jako o swoim, o Wilnie. Latem 1920 roku, kiedy przez Białystok wichry wojny przetoczyły się na wschód, tu wróciły, nie w sierpniu, ale w końcu tegoż miesiąca. Potem był już tylko triumf. Bój o Białystok, białostocka batalia kampanii 1921 roku, letniej kampanii w wojnie z bolszewikami, o której historycy mówią, że w rzeczywistości nie wiadomo, kto ją wywołał. Anno Domini 2021. I to jest dobry pomysł. Przyjdźcie Państwo po raz kolejny. Zawołajcie znajomych.
Witam.
Od tego są telefony.
Dobrze.
A kiedy posłuchacie głosu serca, miasto opowie wam o tym, co działo się tu 101 lat wstecz.
Krzychu, chodź samochód zobaczymy. Chodź ten samochód zobaczymy, co przyjechał. Może się przejechać można, zapytaj.
O, to jakaś kolejka jest do przejażdżek.
Nazwano ją pierwszą wywiadowczą. Była eskadrą Sił Powietrznych Rzeczpospolitej z zaszczytnym numerem
A z przodu?
1919 1921.
<laughs> No szkoda, szkoda.
Jako jedynej służyło największe grono obcokrajowców.
O, patrz jaką czapkę ma. Pilotkę.
W tym mieścili się m.in. Belg, Brytyjczycy, Francuzi. A kiedy pójdziecie Państwo w stronę Dojlid i zerkniecie na tamten teren, to była baza wojskowa pierwszej eskadry wywiadowczej, która oczami dowództwa frontu była w 1920 roku. A co w siłach powietrznych występowało? Francuskie samoloty wywiadowczo-bombowe typu Breguet 14, Salmson 2A2, czy też brytyjskie de Havilland DH-9.
O, chodź Krzysiek, tego zielonego zobaczymy. Tam wejść do środka można.
A gdybyśmy zerknęli na sprzęt poniemiecki, Albatrosów i austro-węgierskich Brandenburgów też można się było tu doszukać. Dojlidy, mało znana historia polskich kresów. Dojlidy, wojenne lotnisko rejonu Białegostoku. Dojlidy. Tu służył między innymi późniejszy ojciec lotnictwa polskiej policji. Kto by pomyślał, że takie było? A w tym roku ma swój jubileusz.
Tysiące lat. A jeśli wpadnie wśród szaleńczych czerwieńszy będzie kwadrant nasz lotniczy znak.
Zapraszamy dzisiaj Muzeum Wojska Leśnickiego, otwarte do godziny 20. I dzisiaj też darmowe zwiedzanie, więc zapraszamy.
Zupełnie gaz, pocóż, że spada któraś z gwiazd, gdy cała wnet eskadra pomknie na szlak. Za krótko śmiały silnik, a wycie i wyrównanie, aż się zdjęły kraty jasne krok ziemi oszalały i piekły życie, i szczęście świata za ciasne. Lecz w górę znaku nasz nie trzeba wcale słów. Skrzydlaty klucz do sławy drzwi odmyka, orła mamy hart, gdy polski czujna straż. Husary na mej głów, nie ścichnie nigdy dalej głos silnika, hej, na start! A jeśli z nas
A czy wiecie Państwo, że czerwono-biała szachownica Nie jest zgodna z dzisiejszą? Popatrzcie Państwo na te pola. W lewym górnym rogu czerwone, bo tam ma być. W prawym dolnym czerwone, bo tam ma być. Tak mówił projekt, tak mówił wzorzec zatwierdzony w 1921 roku. A dziś mamy trzecią Rzeczpospolitą. I od kilkunastu lat siły powietrzne Rzeczpospolitej używają szachownicy z odwróconymi polami. W lewym górnym rogu jest białe, a nie czerwone. To jak to jest z tą narodową tradycją? Czy może jednak głupota urzędnicza bierze górę? Kościuszkowski znak namalował Elliot Chess, a w 1940 roku na polskich Hurricane'ach 303 z tym godłem bił się nad Londynem.
Jest.
A wszystkie drogi prowadzą dziś gdzie? Do Rzymu? Nie. Do Białegostoku? Tak.
A tutaj Armia Czerwona jest. O tutaj. Pan komisarz. <laughs>
Dzień dobry, panie Krzysztofie. Dobry.
Za mała trochę.
Muszę niestety zabrać.
Nie!
Muszę.
Krzysiek, ty nie możesz chodzić w czapce Armii Czerwonej, bo cię zabiją w Białymstoku. <laughs>
Это знаешь! Это знаешь! Это шпион, блядь, ёб твою мать! А ты шпион! Я шпион! Oj, daleko ty pojedziesz, daleko! Забирай это! Ёб твою мать! А?
A ile było nacji, które w 1920 roku powiedziały: pomożemy?
Precz z komuną ogólnie. Weź, bo
A ile było narodów europejskich związanych losami historii przeszłej, z dziejami pierwszej Rzeczpospolitej i wcześniej?
jeszcze komisarz cię szablą tutaj po tego posieka i będzie. Do przodu, Krzychu, chodź. Tego następnego auta zobaczymy.
A ile było narodów, które powiedziały: zapłacicie, jak będziecie mogli, a jak nie będzie w czym, to w pędzlu.
To Madziary. Naród mieszkający za Karpatami, Słowianami nie będący, z ugrofińskiej rodziny się wywodząc, świętego mają za Stefana, za flag króla, zamiast orła. A w 1920 roku to węgierska armia na polecenie
Jak? Jak?
odebrała roczny zasób amunicji dla wojska.
No. Dzień dobry, Masłowicz.
Makłowisz?
Nie słucham.
Twierdzy pomiędzy Karpatami były, są
To ciasto upiec?
<laughs>
i będą.
No, dobra.
Ciasto upiec. <laughs>
To gdzie jest granica? Naturalna grzbietem Karpat biegnie. Pomimo tego, że za nimi dziś Słowacja.
Dzień dobry. O, akurat toporek mam. A co ty masz? Pałę?
Łopatkę. Saperkę.
Aha.
A nie, saperka nie, to fakt, dobra.
Mów. Wnuka mamy.
Wnuk. O, jakie koła ma. Jak w pociągu. Nie można przebić.
No.
Tam, gdzie Wieprz wpada do Wisły, bądź Wisłę swymi wodami pożera, tam zbudowała carska armia twierdzę i Wolgorodem ją nazywają.
Jaka piękna broda.
Tam w 1914 roku komendantem jej był Eugeniusz Wittgenstein,
Prawdziwa? Cholera. Kurna. <laughs> Prawdziwa, widzisz? To nie, to nie inscenizacja. <laughs> Można, można.
który komendantem Dębińskiej twierdzy był w chwili, kiedy Rosja wchodziła do Wielkiej Wojny.
<laughs>
A gdyby popatrzeć na jego losy, kto by pomyślał? Bieszczady rzucony zimą 1915 roku ze swoją 13.
No.
Dywizją Piechoty. Do
Można.
No dobra, no.
1917 roku carski mundur carskiej armii nosił.
Gdzie? Tutaj, dobra.
A kiedy przyszedł rok 1917, to on tworzył trzeci polski korpus na Ukrainie.
Okej. Już, dobra. Czekaj. No, trzy zrobiła na wszelki wypadek, nie? Proszę.
Z Białegostoku w stronę Kurlandii i Inflant Polskich.
Krzysiek, chodź jeszcze tu, do ostatniego. A nie, <laughs> idzie tam się przywitać, dobra.
Niedaleko. Warto pamiętać, jakich synów ziemia tamtejsza.
<laughs> On sprawdza, czy to prawdziwe, czy to przebieranie, ten.
No chodź.
<laughs>
No nie idzie.
Z kim?
Byłeś tam? Tam. A dlaczego? A dlaczego nie wierzysz?
Bo to Czerwona Armia jest, oni muszą być niewierzący.
A ty byłeś młoda?
Gdzie?
O!
Kolejny Podhale to miasto, które Lwowem jest znane dla ilu było uznawane za dom, dla ilu wielkich polskich wojskowych było miastem, za które życie warto było oddać. Spod Lwowa wywodzi się Stanisław Maczek. W 1920 roku porucznik, a potem kapitan Wojska Polskiego. W 1940 roku dowódca Polskiej Broni Pancernej we Francji, a potem na Wyspach Brytyjskich. Nazywano go Bacą, tak byli do niego podwładni. Opiekował się o żołnierzach wyjątkowo, tak jak Baca o stado. Stąd taki przydomek pozostał. 1 września bieżącego roku w Ustrzykach Dolnych w Bieszczadach odsłaniany będzie pomnik generał brygady Stanisława Maczka,
To pewnie.
dowódcy Czarnych Diabłów, żołnierza, który powiedział, iż żadne inne miasto dla niego nie liczy się tak, jak Lwów.
Ekipa. Tak jest.
A umierał w Edynburgu, w Szkocji, na wygnaniu, nie mogąc wrócić do
Już dzisiaj za darmo daję.
Dobra.
Rzeczpospolitej, której bronił w 1920 roku.
A gdzie idziemy tam?
Polskie losy trochę za bardzo poplątane.
Chyba teraz pod ratusz na tych strongmanów zobaczymy.
To idziemy.
Dobra.
Może uda się, że powrócę znów i zobaczę, jak to.
Rafał, tylko chłodniej.
Dobra.
Bo nie musimy się...
Dobrze, dobrze.
Halo, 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 halo. Tu mówi Wolny Białystok. Drodzy Państwo, za chwilę armata dochodzi do głosu. A zatem uprzedzamy, będzie głośno.
O! A gdzie?
Słychać pisk lokomotywy, dajcie powrót i szczęśliwy. Boże, pozwól mi dożyć chwili tej, bym do Polski wrócił swej. Boże, pozwól mi dożyć chwili tej, bym do Polski wrócił swej.
Mamy. Mamy przeszłość, teraźniejszość, mamy moc, mamy mikrofon i młode pokolenie, które nie zawsze wie, czego chce. Dlatego siła tkwi w starszych, siła we właściwych imionach, siła w mundurze, siła w artylerii.
Będzie wystrzał z tej armaty.
Dzień dobry, witam Państwa. Zbigniew Rowiński, Grupa Historyczno-Edukacyjna Szare Szeregi.
Dobrze?
Zapraszam na pokaz armaty prawosławnej modelu 1909. Jest to model, który został zrobiony częściowo z armaty górskiej, czyli taka troszkę składanka, który był produkowany podczas I wojny światowej z podzespołów, które po prostu były w fabrykach. Można znaleźć tą armatę na kilku zdjęciach. Jeżeli chodzi o nasze wojsko, to przede wszystkim samochód pancerny, jeżeli chodzi o wieżyczkę w tym pojeździe, tam znajduje się armata Gerford Putiłow, nazwa, jeżeli chodzi o polską nazwę stosowaną w oddziale, to Dziadek. Proszę Państwa, 76,2 mm, armata, która służyła do ostrzału pola walki. Proszę Państwa, więc załoga już jest na pozycji, obsługa armaty, dowódca także. Przypominam, że będzie wystrzał. Prosimy o pieski, aby zabezpieczyć dzieciom, poinformować. Można także troszkę zatkać uszy. Nie będzie to głośny strzał, ale abyśmy poczuli, jak ten pocisk wychodzi z lufy. Zapraszam do pokazu. Działo na pozycję!
No.
Komendy zostały wydane i gotowość do strzału.
Pan nie zasłania troszeczkę. O! <laughs> Trochę głośno jednak było.
A kawalerzyści mówili o nich piedierasty, onanisty, jobich mać, artylerysty. A to zostało po carskiej armii w żurawiejce kawaleryjskiej. Prawosławna siła w 76 mm przekroczonych. Prawosławna moc, jeśli idzie o zasięg, a jeśli idzie o wyposażenie, przez długie lata w Wojsku Polskim służyło to prawosławne cudo, które było Polówką carskiej armii z okresu Wielkiej Wojny. A czy wiecie Państwo, że takie działa na statkach parowych flotylli pińskiej montowano na pokładach? Że to były te artyleryjskie pazury flotylli pińskiej? Warto o tym wiedzieć, spojrzawszy na fotografię, gdzie P1 jako pancerny 1 płynie przez wody Prypeci. A teraz ciąg dalszy ich mocy. A gdyby tak sąsiadów budzić codziennie, a gdyby tak na podwórku sobie postawić i powiedzieć: hello Nowakowie, haha, a my do 22 możemy, tak po prostu.
No pewnie. No jasne.
Kto by pomyślał, że śpiewano o kawalerii różne rzeczy, o artylerii tudzież. Ale czy wiecie Państwo, że była też artyleria konna? Gdy strzelają nasze daki, z bolszewików lecą kłaki. Dziedzictwo pamiętnego roku 1920. Co broniło Helu w 1939 roku?
Nie salutujesz czapki, nie ma orła na Polaku, pamiętaj o tym.
Nie tylko piechota, nie tylko marynarze, ale również artyleria.
Jak nie ma orła na czapce, to się nie salutuje. Do jednego nakrycia głowy się...
Kto by pomyślał, że kiedy chorąży orszański Andrzej Kmicic wysadzał słynną kolubrynę w pamiętnym roku pod Jasną Górą w Częstochowie, że szwedzka firma Bofors będzie tą, która specjalizować się zacznie w produkcji precyzyjnej artylerii dalekiego zasięgu.
Ale ja najpierw dokończę. Nie salutuje się tylko do jednego nakrycia głowy. Nie, nie. A właśnie, nie ma orła, nie można salutować. Do jakiego? Do hełmu. Bo hełm to bojowe nakrycie głowy. I wtedy można salutować. Wal śmiało, waszmość. Proszę pana, proszę. Proszę, jak dobrobyt. Proszę
Przekroczone 150 mm.
Panowie,
Bateria artylerii.
Moździerznej imienia Heliodora Łaskowskiego. Pazury polskiego Helu.
Dziękuję, ale głupka.
Broniła Półwyspu do końca września, a nawet o 2 dni dłużej. Kiedy padły słowa: wszyscy kapitulują we wrześniu, my wytrzymamy do października. Hel, Półwysep Apeniński na wyspie. Hel, żołnierz, obrońca tamtego terenu, wywodzący się również z Kresów. Hel, warto pamiętać, spowiadając za armatę, że